Cześć! Jeśli jesteś osobą, która w tym roku postanowiła, że będzie super się rozwijać, zaskoczy swoich klientów, podniesie stawki za swoje zlecenia, zostań ze mną na tym filmie. Dziś opowiem Ci o tym, co należy zrobić i jakie warunki należy spełnić, żeby nie spalić się na początku, wyznaczyć sobie cele realne do spełnienia i sukcesywnie dążyć do tego, że w grudniu powiesz, że to był Twój rok, spełniłaś wszystkie swoje oczekiwania i spełniłaś wszystkie swoje zamierzone cele. Jeżeli jest tutaj jakiś mężczyzna, no to też możemy mówić, że spełniłeś. Od czego zacząć? Ja jestem osobą, która pracuje z rywami. Co znaczy, że pracuję z rywami? To znaczy, że budzę się rano, patrzę w lustro i myślę sobie: Boże Marta, zrób coś ze sobą. Idę i zaczynam biegać, ale zanim zacznę biegać, muszę kupić sobie buty, zainstalować aplikację, ściągnąć, nie wiem, 150 różnych rzeczy, kupić sobie słuchawki do biegania i dopiero wtedy jestem gotowa do biegania. Cisnę przed siebie, biegnę ponad swoją miarę, ponad swoje możliwości, co się kończy tym, że po 3 dniach ja nienawidzę biegać, nienawidzę sportu i siadam do paczki chipsów. Więc moje założenie i mój cel spalił się po 3 dniach. Co zrobić, jeżeli nie chcesz spalić się po 3 dniach? Musisz zwrócić uwagę na kilka ważnych rzeczy. Zróbmy to sobie na przykładzie nauczenia się malowania róż techniką One Stroke. Myślisz sobie, ok, będę mistrzem malowania techniką One Stroke, będę malować zarąbiste róże. Siadasz i ciśniesz. Róża za różą, róża za różą. 3 godziny każdego dnia. Lecisz, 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 a ta róża po prostu jedna gorsza od drugiej. Nie wiesz co do czego, wyglądają jak kapusty, wyglądają jak plama jakiegoś rozbryzganego czegoś. To w ogóle w połowie nie jest podobne na przykład do tej róży, którą ja pokazałam w moim tutorialu. I co? Po tygodniu uznajesz, że facepainting jest do kitu, róże są beznadziejne, ty jesteś w ogóle jakaś, albo jesteś jakiś nie do nauczenia, rezygnujesz z tego, wywalasz facepainting ze swojej oferty, ze swojego życia i tyle było z twojego rozwoju. Co zrobić, żeby tak nie było? Przede wszystkim sprawdzasz, czy twoje umiejętności są na poziomie techniki One Stroke. Czy ty do tej pory zrobiłeś albo zrobiłaś wszystko to, żeby zdobyć umiejętności, które pozwolą Ci namalować róże. Jeżeli nie, cofasz się do momentu, gdzie po kolei uczysz się malować łezki, kropki, double dip, podstawowe ruchy pędzlem do one stroke'a i dopiero wtedy, jeżeli Ty to opanujesz, siadasz do róży. Kolejna sprawa, siadasz nad swoim sprzętem i patrzysz, czy masz split cake'i, czy masz dobre split cake'i, czy masz pędzle, którymi możesz malować techniką one stroke. Jeżeli nie, no to nie idziesz do Pepco i nie kupujesz sobie zamiennika.
Przez co te róże są jeszcze gorsze niż były do tej pory. Tylko jeżeli nie masz tego sprzętu, to jak masz namalować tą różę? Więc kupujesz sobie sprzęt i wtedy też albo po prostu siadasz do tej róży, albo tak jak wspomniałam wcześniej, szkolisz się i uczysz się do tego momentu, aż możesz usiąść i malować różę. Kolejna sprawa to zastanawiasz się, czy ty dysponujesz w ogóle pieniędzmi na to, żeby kupić sobie ten sprzęt. Bo jeżeli ty na koncie masz 10 zł, no to będziesz się frustrować, irytować, że ty w miesiąc sobie założyłaś lub założyłeś, że namalujesz te róże, a masz tylko dychę i za co kupić ten sprzęt. Jeżeli nie masz, to odkładasz sobie pieniądze i dopiero wtedy, gdy odłożysz pieniądze, kupujesz swój sprzęt. Kolejna sprawa to jest to, czy ty dysponujesz czasem, żeby namalować, żeby nauczyć się malować te róże. Bo dla mnie miesiąc czasu na przykład to jest bardzo mało, bo ja zostałam młodą mamą, ja prowadzę jedną firmę, tutaj prowadzę szkolenia z malowania, tu ogarniam animację, tu mam zespół animatorek, tu mam męża, którego trzeba nakarmić, więc dla mnie miesiąc czasu to jest bardzo mało, ponieważ ja w ciągu dnia mam bardzo dużo rzeczy do roboty. Może Ty też jesteś taką osobą, a może jesteś taką osobą, która miesiąc myśli sobie, miesiąc, potrafię zrobić tam 10 różnych rzeczy. Więc no, dla jednej osoby miesiąc to jest mało, dla innej osoby miesiąc to jest dużo, ale Ty mierzysz siebie w swoich możliwościach czasowych. Jeżeli miesiąc czasu dla Ciebie to jest za mało, ustal sobie cel na 2 miesiące, na 3, na pół roku to może nie przesadzajmy, ale na 2 miesiące i rozplanuj to sobie, że przez 2 miesiące będziesz siedzieć i w konkretnych dniach przez konkretną ilość czasu będziesz malować. Nie oszukuj się, że Ty codziennie przez 2 godziny wieczór w wieczór będziesz siadać i będziesz malować. Nie będziesz. Jeżeli nie masz takich możliwości czasowych, to po prostu tego nie zrobisz. Wkurzysz się, wywalisz te farby, będziesz sfrustrowana lub sfrustrowany. No i po raz kolejny tyle było z Twojego malowania. Jeżeli zaciekawiło Cię to, co o tym mówię i myślisz sobie, może coś w tym jest, to chciałabym Ci opowiedzieć o jeszcze kilku innych aspektach, które składają się na to, żeby wyznaczyć sobie skuteczny cel, żeby realny cel do spełnienia, żeby później stworzyć postanowienia, które będą skuteczne i dzięki którym zrealizujesz ten cel. Dzięki czemu Ty w grudniu tego roku powiesz, że to był Twój rok, tak jak wspomniałam na początku, spotkaj się ze mną w tą niedzielę na webinarze. Będziemy pracować z przygotowanym moim planerem. Będziemy omawiać Twoje możliwości, będziemy razem wyznaczać cel, będziemy razem planować postanowienia i będziemy razem ustawiać to sobie tak, żebyś Ty mógł lub mogła pracować cały rok, nie w miesiąc, nie w tydzień, nie z rywami. Pamiętaj, widzimy się w tą niedzielę o godzinie 19. Link masz w moim opisie. Zapisz się na webinar, ponieważ on wymaga zapisów. Wtedy otrzymasz w mailu planer do pobrania. Widzimy się, do zobaczenia. Pa, pa.